Bajka pod tytułem Ach, jak cudowna jest Panama. Miś i tygrysek mieszkali kiedyś w dolince nad rzeką. Mieszkali w małym, przytulnym domku z kominem. Ale nam się dobrze powodzi, prawda? Mamy wszystko, czego dusza zapragnie i możemy się niczego nie bać. Prawda, misiu? No, oczywiście. Miś chodził co dzień z wędką na ryby. O, widzisz? A tygrysek chodził do lasu zbierać grzyby. Hmm. Ja jestem silny jak niedźwiedź. A ty jesteś silny jak tygrys. No, to chyba wystarczy. Hmm. Miś gotował co dzień obiady. Był bowiem świetnym kucharzem. O! Ej, no tak, tak, o. Czy wolałby pan rybę z solą, czy z cebulą i z pieprzem, szanowny panie tygrysku? O, ojej, ojej, ja bym wolał to i to, i żeby tylko było wszystkiego bardzo dużo. <laughs> Następnego dnia. Ale nam się dobrze powodzi. <laughs> Mamy przecież wszystko, czego dusza zapragnie i możemy się niczego nie bać. Prawda, misiu? Mm, oczywiście. Na deser jedli duszone grzyby, a potem kompot z czarnych jagód i miód. Naprawdę wspaniale im się żyło w przytulnym domku nad rzeką. Pewnego dnia miś zobaczył drewnianą skrzynkę płynącą po rzece. O, ale... O, y, a, i, a. Wyłowił ją, obwąchał i powiedział: o, banany.
O. O. Ojej! Tygrysku! Co, co, co? Skrzynka pachnąca bananami. A co było na niej napisane? Pa, na, ma. O. Przeczytał miś. Mm, skrzynka przypłynęła z Panamy, a Panama pachnie bananami. Ach, Panama to kraj moich marzeń. O, chodź do domu, to ci opowiem. Puścił się pędem do domu i do późnej nocy opowiadał tygryskowi o Panamie. Panama to kraj naszych marzeń. Jutro z samego ranka musimy wyruszyć do Panamy. Co ty na to, tygrysku? Yy, jutro z samego rana, yy, bo my yy, możemy się niczego nie bać, misiu, ale yy, musimy zabrać mój grzybkowy koszyczek. Zgoda. Następnego dnia wstali jeszcze wcześniej niż zwykle. Ojejku, ojejku. O. O? Kiedy się nie zna drogi, hmm, to przede wszystkim trzeba mieć hmm, no, drogowskaz. Miś przerobił więc drewnianą skrzynkę na drogowskaz. O tak. O, je. O! Panama. O. A, misiu, musimy zabrać y, y, ze sobą nasz grzybkowy koszyczek, żebyśmy zawsze mogli zbierać grzyby. Mhm. I, i moją wędkę. Hmm. Bo kto ma wędkę, ten zawsze będzie miał ryby. A kto ma ryby, hmm, ten nie musi bać się głodu. No, to poczekaj, potrzymaj. O, wędka. Potrzymaj. Koszyczek. Hehe, pamiętałem o zapasach. Nie zgub rybki.
No. Ej, czekaj, albo wędka, albo drogowskaz. Drogowskaz postawię, bo on nam pokazuje przecież drogę. Mhm. <laughs> Mm. Niam, niam. Mm? Niam. I w drogę. I w drogę. Nie, może ja. Mm, I raz, i dwa, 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 i raz. Idziemy! Na początku wędrówki spotkali myszkę. Hej, hej! Hej! Myszko! <laughs> Wędrujemy do Panamy. Panama to kraj naszych marzeń, wiesz? Tam wszystko jest inne i o wiele, o wiele większe. Hmm? Niemożliwe! Większe niż moja mysia nora? <laughs> Ach, co tam myszy mogą wiedzieć o Panamie? Zupełnie nic a nic. <laughs> No pewnie. Co tam myszy mogą wiedzieć o Panamie? Po prostu nic a nic. Po prostu nic a nic. Nic a nic. Pi, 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 po Panamie. Po prostu nic a nic. Chodźmy. Chodźmy. Pewnie. O. Idziemy. Y, może teraz tędy? No. Chodźmy. Panama to kraj naszych marzeń, tygrysku, jak tam dojdziemy. A, Panama. Dalej spotkali lisa, który polował sobie właśnie na kurkę, na urodzinową ucztę. Ty, gdzie ty jesteś? Cicho! Uciekła, idzie. Którędy się idzie stąd do Panamy, proszę pana? Na lewo! Uciekła. To nie była jednak dobra rada. I lepiej było w ogóle lisa o drogę nie pytać. Uciekła, już ja jej pokażę. Na lewo, tędy. Potem spotkali krowę.
E, przepraszam, przepraszam. Którędy się idzie stąd do Panamy? Hmm? Na, na lewo, bo na prawo mieszka gospodarz i tam na pewno nie ma Panamy. To też jednak przecież nie była dobra rada, bo dokąd zajdzie ten, kto skręca wciąż na lewo? Hmm? No właśnie. Ten ktoś wróci w końcu tam, skąd przyszedł. Na domiar złego zaczął padać deszcz. O, deszcz. O. I woda lała się z nieba strumieniami. Lała się i lała, i lała. Ojejku, żeby tylko mój koszyczek nie zmókł. Gdzieby tu go... O. Wieczorem miś wyłowił przeciwdeszczową budkę. Zobacz, coś płynie. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie moja wędka? I opa! Zobacz, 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 zobacz. Wow! Widzisz? E, ojejku! A, będziemy mieli przeciwdeszczową budkę. Chodź, tygrysku. A, a, ojejku, ojejku, jak to dobrze mieć przyjaciela, który potrafi wyłowić taką fajną przeciwdeszczową budkę. Wtedy już można się niczego nie bać. Wkrótce zachciało się im jeść. Mm, mam przecież wędkę, więc pójdę z nią na ryby. A ty tymczasem, tygrysku, poczekaj i rozpal małe ognisko, żebyśmy mogli te ryby upiec. Dobrze, misiu. No, no to patrz, jak będę łowił w tej rzece. Ojej! E, hej, rybki! Chyba ich nie ma. A może tam? Hej! Nie ma. A może tu? A, nic z tego. Wiesz, tygrysku, chyba w tej rzece jednak nie ma ryb. Hmm. A gdzie nie ma ryb? Hmm. Tam na nic się też nie zda wędka. Całe szczęście, że tygrysek umiał zbierać grzyby, bo inaczej obaj umarliby chyba z głodu.
Poszukam grzybków, wiesz? Zaraz przyjdę. Poczekaj na mnie. Mm-hmm. Tralala. O, grzybek! Chodź do koszyczka. Chodź, muszę ci dać mm, misiowi. I hop. I hop. <laughs> Mam, mam po jednym. Dla każdego. Po jednym, proszę cię. Mhm. Ale będziemy mieć kolację. <laughs> Kiedy się ma przyjaciela, który umie zbierać grzyby, to można się niczego nie bać. Prawda, tygrysku? Mm, prawda. Po pewnym czasie spotkali zająca i jeża, którzy wracali z pola. Dzień, dzień dobry. O, chodźcie z nami. Możecie przenocować u nas. Każdy gość jest u nas mile widziany. Mhm. Idziemy. Ta kanapa jest najpiękniejsza ze wszystkich kanap świata. Hmm? W Panamie kupimy sobie taką samą, a wtedy będziemy mieli już naprawdę wszystko, czego dusza zapragnie. Czy mam rację, misiu? O, oczywiście, oczywiście. Panama to kraj naszych marzeń, bo Panama jak długa i szeroka pachnie bananami. Prawda, tygrysku? <laughs> Oczywiście. No, my dwoje nigdy nie wyszliśmy poza kraniec naszego pola. I do dziś nasze pole było krajem naszych marzeń, bo na nim rośnie zboże, z którego żyjemy. Ale od dziś kraj naszych marzeń będzie się nazywał Panama. Ach, jak cudowna jest Panama! Prawda, Jeżu? O, <laughs> prawda, prawda. Tej nocy całej czwórce śniła się Panama. Panama, kraj naszych marzeń. W czasie dalszej wędrówki spotkali wronę. Tygrysku, ptaki nie są głupie.
Powiedział miś i zapytał wronę o drogę. Kra, o jaką drogę? Na świecie są przecież setki i tysiące dróg. Mm, chodzi nam o drogę do kraju naszych marzeń. Tam wszystko jest zupełnie inne. O wiele ładniejsze i bardzo duże. No, kra, kra! Ten kraj mogę wam pokazać, kra, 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 powiedziała wrona, bo ptaki wiedzą wszystko. Lećcie teraz za mną! Frrrr. I pofrunęła na pierwszą gałąź wielkiego drzewa, a potem wzlatywała coraz wyżej, wyżej. Miś i tygrysek nie umieli latać. Mogli się tylko wspinać. Chodź, chodź, tygrysku, wspinamy się. Ojejku, ojejku, poczekaj. No, ja właśnie, spójrzcie, to kraj waszych marzeń. To kraj, którego szukacie, kra, kra. O, jakie to wszystko piękne! Prawda, misiu? O, to jest piękniejsze od wszystkiego, co w życiu widziałem. Tymczasem to, na co patrzyli, było ni mniej, ni więcej tylko dolinką, rzeczką, gdzie sami dotychczas mieszkali. Pośród drzew widać było ich domek, tylko że nigdy jeszcze nie widzieli tego z góry. Co to takiego, tygrysku? Y, gdzie? No tu. Y, to? Drogowskaz. A co jest tam napisane na nim? Y, no nic, bo ja przecież nie umiem czytać. Pa... Mm, Paragwaj. A, pudło. Pantofel. Mm, nie głuptasie. Panama. Hmm. Panama. Tygrysku, jesteśmy w Panamie. W kraju naszych marzeń. Hurra! <laughs> Jak tu cicho i spokojnie, tygrysku. Czujesz? Ach, jak dobrze się stało, że znaleźliśmy Panamę. Prawda? Mhm. Tak, to kraj naszych marzeń. I nigdy, przenigdy go już nie opuścimy.
Powiecie może, że miś i tygrysek zrobiliby najlepiej, nie ruszając się w ogóle z domu. Że oszczędziliby sobie wtedy trudu wędrówki. O nie, bo wtedy nie spotkaliby ani lisa, ani wrony, nie spotkaliby też zająca, ani jeża i nigdy by się nie dowiedzieli, jak przytulna może być taka śliczna, mięciutka, żółta kanapa.